Really love me? Come on and let it show. You know I love you, I always will. My mind's made up by the way that I feel. There's no beginning, there be no end. So I know it. Oh, yes, I did. And you promised to me, and I give mine to you. It's someone beside me in everything I do. Oh, yes, I do. You know I love you, I always will. My mind's made up by the way that I feel. There's no beginning, there be no end.
Twój masz i to jest to. Nowym zwarciu zafarłem V, wróćmy go. Mówią szła określony, trzymaj tak. Twarde oczy pomogą ci i wielki hak. Czy to już znasz to zdanie? Bez chłodu, chłodu i picia. Słodkiego, miłego życia.
Zapomnij, że zbyt szybko mija czas. Śmiać się z życia, póki trwa. Za tobą pójdę jak na bal, nie obejrzę się. Nikt mnie nie zatrzyma, nie zatrzyma mnie. Niczego mi nie będzie żal. Pójdę tak jak ty, tylko powiedz, że to właśnie ty. Za tobą pójdę jak na bal, nie obejrzę się. Nikt mnie nie zatrzyma, nie zatrzyma mnie, niczego mi nie będzie żal. Pójdę tak jak ty, tylko powiedz, że to właśnie ty.
Chodź. Następny jeszcze jest chętny jakiś? Ale on nie chce tu przyjść. Ale on nie chce. Jeszcze jest chętny jakiś? Nie ma, tak? No jest chętny do śpiewania, czy nie?
Proszę Państwa, teraz przed Państwem wystąpią wspaniali artyści, dwaj. Zostaw ten mikrofon. Ale ja nie kazałem na razie się ruszać, kazałem stać z tyłu, tak? Dobra to jest zupa z bobra, najlepsza z wieprza, a najgorsza lata. Janusza Laskowskiego, Siedem dziewcząt z Albatrosa, tyś jedyna i tak dalej, i tak dalej. Ja panów tu poproszę do siebie. Uwaga. Sprawdzamy obecność. Jak pan ma na imię?
Marcin jest.
Marcin.
Zygmunt!
Zygmunt.
Włodek!
Jak?
Włodek!
Włodek? Włodek! Włodek!
Krecik!
Krecik. Dobra, niech będzie Krecik. Uwaga! Uwaga, uwaga panowie. Ale ja proszę państwa, ja proszę o ciszę, bo tutaj panowie muszą... Ja muszę powiedzieć panom, o co chodzi, żeby panowie wiedzieli, w którym momencie wejść i tak dalej. Ja poproszę kawałek muzyki.
Nie może mieszkać tam.
Siedem dziewcząt z Albatrosa, tyś jedyna. Dziś pozostał mi cyk, siedem dziewcząt. Jasne? Tak jest. Uwaga, gotowy? Tu jest tekst. Do ręki.
Siedem dziewcząt z Albatrosa, tyś jedyna. Dziś pozostał mi po tobie smutek żal. Miałaś wtedy 19 lat, dziewczyno.
Proszę Państwa, bardzo ładnie, bardzo ładnie. A teraz drugi zawodnik, uwaga, drugi zawodnik.
O, o. Siedem wiśniówek w sklepie kupiłem. Oho. Dzisiaj z samego rana.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo. Krecik, pozwól. Uwaga, ale ja proszę o ciszę, tak? Tu siedem dziewczyn z Albatrosa. Jak ci będzie dobrze szło, to nie będę wyłączał. Jak się będziesz mylił, pomogę. Jestem z tyłu, będę nucił do ucha. Ale ja proszę o spokój, proszę Państwa, uwaga.
Siedem dziewcząt z Albatrosa, tyś jedyna. Dziś pozostał mi po tobie smutek żal.
Miałeś 17 lat, dziewczyno, w Augustowie.
I ja, proszę Państwa, ale proszę o spokój, proszę o spokój, proszę o spokój. Ja muszę rozstrzygnąć teraz konkurs. Uwaga, uwaga, uwaga. Proszę Państwa, nie ma zegara, który teraz będzie odmierzał klaskanie, ale ja poproszę tak. Jak Państwo uważają, że pierwszy zawodnik jak śpiewał? Sprawa jasna. Zawodnik numer 2. I zawodnik numer 3. Sprawa jest oczywista i jasna. Jasne jest, że Krecik wygrał. I ja poproszę nagrody. Krecik, pierwsze miejsce.
Nagrody idą, idą. Słyszałem, słyszałem.
Gratuluję. Gratuluję. Gratuluję.
I Wenet, nie, to już dla innych kolegów.
A my wracamy dalej do śpiewania, proszę Państwa.
Gratuluję talentu.
A potem wystąpią tamci, co się ustawiają za nami. Będą grali dla Was. A my gramy ostatni blok i postaramy się, żebyście byli Państwo zadowoleni. Będziemy grali staro i tylko staro, a nawet zagramy raz po arabsku.
I wszyscy panowie ryczą! Wiecie, jak to się tańczy? Ja tak nie umiem kuprem ruszać. I teraz dla odmiany dziewczyny piszczą!
سلامة يا سلامة
I prawa strona, klaszcze! Zobaczymy, która lepsza jest ekipa. I lewa strona! Słabo. I teraz muszę was naprawdę pochwalić. Podobało mi się.
Brawo, brawo, brawo. Proszę Państwa, a teraz utwór, który znają na pewno wasi rodzice. Jeszcze dzień, najwyżej dwa i wszystko się odmieni.
Ale wszystko.
Też mały świat dla swego uśmiechu. Chciałabyś iść pod wiatr, nie dochodząc grzechu. Pytasz mnie, ile dni jeszcze jest przed nami. I swój wzrok wpinasz wciąż bezgwiezdny jak sami. Hej, jeszcze dzień, najwyżej dwa, wszystko się odmieni. Nie odnajdziesz w swoich snach zimy i jesieni. Jeszcze dzień, najwyżej dwa, wszystko się odmieni.